Zakładnicy. Aby zapewnić bezpieczeństwo odwiedzającym Franka wysokim urzędnikom, takim jak na przykład generalny gubernator, bierze się kilkuset zakładników, a jeśli zdarzy się coś niepożądanego, wszyscy mogą stanąć przed plutonem egzekucyjnym. W Warszawie Frank zatrzymuje się w domu przy ulicy Chopina, który wcześniej zajmował ważny czeski polityk. Na dzień lub dwa przed jego przyjazdem z budynków w sąsiednich blokach wybiera się 60 lub 70 mężczyzn i chłopców. Jeśli wszystko idzie dobrze, a ich kartoteki policyjne są czyste, zostają wypuszczeni. Polskie święta narodowe i rocznice również są zabezpieczane przez branie setek zakładników. Niektórzy z nich przetrzymywani są od miesięcy, o innych nigdy już nie usłyszano. Z czasem męska część społeczeństwa staje się tak zastraszona, że wystarczy jedna plotka, aby rozpocząć paniczny eksodus do innej części miasta. Sam byłem świadkiem takiej ucieczki przez most Kierbedzia na Wiśle po pogłosce o zabiciu niemieckiego żołnierza po praskiej stronie. Godzinę czy dwie później podobna sytuacja miała miejsce w innej części miasta. Niemcy uznali to za doskonały żart. Przez wiele dni wielu Polaków nie odważyło się wrócić do swoich domów, a inni regularnie co 2-3 dni zmieniali miejsca noclegowe.